I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. One and only broken angel. Come and save me before I fall apart. I'm so lonely. I'm so lonely.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Tak jak widzicie, na jednym z dachów nie ma już części eternitu. Na szczęście nie było to spowodowane burzami, które tu były w naszym terenie i pościągały wiele dachów <coughs> i narobiły ludziom wiele szkód w okolicznych tutaj miejscowościach, bo te burze były dość intensywne, około dwudziestego piątego, dwudziestego chyba siódmego sierpnia i dały się we znaki. U mnie na szczęście zrzut eternitu kontrolowany. Nie wiem, czy wspominałem, czy nie wspominałem, ale będzie tutaj blacha. Czy wspominałem we wcześniejszych odcinkach, wymieniam <clears throat> eternit na, bla na blachę na całym budynku chlewni. Na razie chłopaki zdjęli tą część, otworzyli, no i tutaj wiadomo, jak się zdejmie poszycie, to wtedy dopiero wychodzą jaja. Wszystko to już, tak jak widzicie, jest lekko podgnite, <clears throat> bo tutaj pod spodem mamy chlewnię, tak widzicie tutaj, gdzie są te rury wentylacyjne. Tutaj mam tuczarnię, a na tamtej części, gdzie jest eternit, można powiedzieć w piwnicy jest porodówka i sektor macior luźnych, więc tam na tamtej części, gdzie jest ten eternit, na pewno te, te, ten materiał drzewny, krokwy i łaty są troszkę w lepszym stanie. No i tutaj decyzja taka, że wszystkie łaty zdejmujemy, zdejmujemy. W pierwszej wersji miały zostać, ale jednak to się robi już na lata. <coughs> Już nigdy pewnie tutaj nie będę zdejmował eternitu, dlatego, dlatego yy, blachy, blachy tej, więc dlatego już chcę dobrze to zrobić, dlatego wszystkie te łaty idą do wymiany. Krokwy niektóre, te najgorsze chyba, będziemy zmieniać, a resztę będziemy dobijać deskami, żeby prostować, bo to wszystko też jest skrzywione. Tak jak widzicie, tutaj jest taki troszkę bananek. Może da się to zauważyć, może nie, ale tak to wygląda.
Tak to wygląda i wiadomo, tam gdzie azot, tam gdzie świnia, jest to wszystko zjedzone. O, tutaj nawet no przykładu samopróchno, więc to nie ma co się zastanawiać. Trzeba to wymieniać, żeby, żeby to już było później <clears throat> zrobione na lata. O, tutaj widzicie tak samo zjedzone. Chyba to się płatwa nazywa tak z tej strony. Tutaj też przy ścianie jak zwykle zaciekała woda i to tak się to wszystko porobiło. No w sumie tutaj resztę chyba nie jest aż tak źle. Tutaj widzicie, tutaj mamy zdrowy materiał. <clears throat> Tutaj jeszcze sobie pójdę zobaczyć, bo tutaj mam wejście do, do chlewni. Widać, że obsmarowane, bo tu cały czas azot paruje. O, w sumie nie jest źle. Tak wspomniałem, na tamtej części mam, wiadomo, wszędzie pajęczyna, jak to w chlewni. <clears throat> To jakaś stara słoma. Na tamtej części, tak jak wspomniałem, mam sektor mielenia, a pod spodem są tam lochy luźne i, i tuczarnia. Tak to wygląda, moi drodzy. Chłopaki działają powoli. Dzisiaj mam jechać po ten materiał drzewny, czyli po te deski do, do prostowania tych <clears throat> krokwi. No i do no i po deskę czołu, bo będę orynnowanie nowe zakładał, bo te stare rynny to już <clears throat> zjedzone. Budynek z lat tysiąc dziewięćset, dokładnie dziewięćdziesiąty rocznik budowy, czyli już swoje przeżył. No ale wiadomo, azot robi swoje. Trzeba to zrobić, żeby było zrobione na lata. No i tak do tego podchodzę. <coughs> Dach już prawie przykryty. Pójdziemy na górę, pokażę Wam, co i jak zostało tam zrobione. Rynna też już założona. I tak to wygląda.
Tak to wygląda. Tak jak wam wspomniałem, krokwy, krokwy zostały. Majstry ponabijali do starych krokiew e, takie deski. No i wyrównali, wyrównali dach, bo to wszystko wiadomo siadło. Teraz dach jest równy, łaty poprzykręcane. Ja tutaj sobie wzmocniłem drutem, ściągnąłem tutaj ten dach, bo to wszystko zgniło. Tutaj przy ścianie za, zachodził deszcz i przez lata to się działo i zgniło. Tutaj też te wsporniki są nowe, postawiane. No i tutaj mocowanie płatwy dość liche, bo tylko tutaj drut był wpuszczony, czy jest wpuszczony. Tak kiedyś zrobili. Co czwarto krokwę. Ale ja postanowiłem jeszcze wzmocnić, wzmocnić to usadowienie całego dachu, bo ten dach na pewno będzie dużo, dużo lżejszy z blachy, więc wyspawałem tak, tu skręciłem śrubu, wyspawałem, przewierciłem przez e, strop i to już będzie na pewno pewne, dachu nie powinno zerwać. No i końcówka robót. Łaty wszystkie przykręcone. Końcówka robót z tej strony jeszcze rynnę założą chłopaki i, i tak to wygląda.